Wolontariat w psychiatryku. Pół minuty.
Wow. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Janusz, 5 lat na scenie, jak wpadam, ziomie, a najwyższe osiągnięcie feat z Fergusonem. I to jest tak, jak tu wpadam sobie dalej. Wpadam na bit, typie, to masz tu przejebane. Twoja panna jak łóżko pedale w gminach, no bo szmato też ją zapinam. I to jest tak, jak wchodzę, cisnę sobie ziombel na twoją mordę, by się tutaj przydał kołnierz. I to jest tak, jak wpadam, to cisnę łajzo. Ona wolontariat daje dupy za darmo. I to jest tak, jak wpadam, cisnę w scenie, nawet to kurwa nie jest na przecenie. I to jest tak, jak tu wpadam, to cisnę na braga. Nie rzucasz pan, czy przyda ci się rabat.
<laughs> Janusz, pół minuty na temat drzwi suwane.
Dobra, kurwa. W tym kiblu na nocy to dziś był ogień. Ty chcesz zamontować tam drzwi obrotowe i wjeżdżasz ty, potem wjeżdża tam ziomek. On wali kreskę, a ty trzymasz kutasa pod stołem. Zamknij pizdę, chłopie, jaka cena? Mała, płacę cenę sławy i dostaję mi chuj siana. Chłopie, sprawdź, to jest kozak, nie jesteś wart nawet złamanego grosza. W psychiatryku, ej, sprawdź te rapy. Mnie zapną tam w Gucci pasy, a ciebie zapną tam chłopaki, co są pojebane, mają koszulę w pasy. Chłopie, i sprawdź, to są rapy, ja nie schodzę z formy, mijam kurwy na trasie. I są takie jak ty, jakie kurwa drzwi, ja zamykam ci ryj.
O! Zróbcie hałas, bo lecimy teraz runda bez tematu. Pół minuty, zmiana bitu, lecimy.
Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. A twój stary, jak flaga Ameryki, brachu, chciał zostać gwiazdą, a skończył w pasiaku. I to jest tak, lecę sobie ziomka, ja no kiedyś pada, no to daję sobie z kąta. I to jest tak, jak padam, tu lecę sobie z punchline. Ja na scenie to 50. gwiazda i to jest tak, jak padam. Teraz człoku, jak nie skurwisz, to ci wypierdolę z pół obrotu. I wiesz, że jak wpadam, to cisnę sobie dalej. Jak tu wpadam, typie, to masz tu przejebane. Zresztą wchodzę sobie teraz tak na bitach, twoja panna jak drzwi. Najpierw ciągnie, a później popycha.
Przejście. Janusz, pół minuty bez tematu.
Jedziesz mi po starym typie, spoko, gdybym chciał jebać twojego, musiałbym go wyjąć z grobu. Zamknij mordę, to krótka piłka, ja w to wjeżdżam, twój dom to jebany wigwam. Jaka gwiazda, gościu, dajesz lipę w chuj, jesteś gwiazdą, tak.
Taką z WLW i w ogóle, chłopie, to jest chorą kminą. Sam nie wiesz, ilu typów już cię robiło. Typie, kurwa, sprawdź to cfelą, twój freestyle 2 na 10, ocena łysego. I w ogóle, kurwa, przyjechałeś tutaj, nie wiem, przecież tu mieszkasz i przyszedłeś z buta. No i w ogóle jestem 5 lat na scenie i dalej, kurwo, nie ma tu miejsca dla ciebie.
Był ogień! A jak? Nie no, chłopaki się lubią. Decyzja jury. Prawa ręka, nie, lewa ręka Jano, prawa ręka Janusz. Raz, dwa, trzy. Dominacja psychiczna. Okej. Janek 9. Zaraz sobie tylko dopiszę i lecimy dalej. Ja zapraszam na scenę Oseta i Moździerza. Znajdują się ci delikwenci? Czy jest z nami Oset? O. Jest Oset. Pan wchodzi, jak chce, dobrze. Dobrze. Okej. Panowie, w takim razie papierkami na trzy. Raz, dwa, trzy. Zacznie Moździerz.
To jest.
W temacie. Zacznie Moździerz w temacie kurtka z lumpeksu.
Kurtka z lumpeksu, yo!
Kurtka z lumpa, pół minuty, LTZ!
Kurwa!
Chcę zobaczyć wasze łapki!
Wow!
Hop, hop! O kurwa!
Yo, yo! Yo, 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 yo. Twoja moda jest chujowa, jadę jak Patasi, kurwa. Karitasi, jeszcze raz, dokładnie tak tu sobie wjeżdża, wpada sobie moździerz, idzie ciśnie tu na wersach. Jeszcze raz, dokładnie, jadę do stylóweczka, stylóweczka, kurwa mać lumpeksu. Dobra, yo, i jadę sobie stale, kiedy wpadam, napierdalam sobie tą faję, ale wiesz, jeszcze tak powiem, kurwa, jesteś rośliną, no kurwa, ostry. Yo, dokładnie, tak tu sobie cisnę, kiedy wpadam, typie, lecę zajebiście, twój stary był rolnikiem, jadę sobie, panie.
5.
Stwardnienie rozsiane.
O, Osecik, twój temat to meble z Lidla.
Yo. Yo.
Pół minuty.
Yo, yo, yo. Dobra, yo, yo, yo. Ej. Yo, yo, fajnie, że sprzątnąłeś scenę, kolego. Kurwa, mamy moździerza, pana woźnego. Chuj z tym, dokładnie, jadę ziomy, bo wbija tutaj oset, jak zwykle zbiera plony. Zbija piony i jest popierdolony, dokładnie tak, patrzę na to już z innej strony. Co to za MC typku, co to za MC typku? Stylóweczkę kupił, kurwa, szkoda, że w Lidlu. Yo, ziomek nieźle, ja wchodzę, jestem MC, cisnę zajebistym wersem, który składa się jak meble. Yo, ziomuś, inaczej, jadę tu wiemy.
On kurwa w barażu kibicował Szwecji. Rozkminiłeś to, bo to Szwed. Kiedy wchodzę, to napierdala tutaj ostry zgret. Yo, Oset jest z Łodzi, Oset jest z Łodzi i nigdy nie skończy kariery jak Ibrahimowicz.
O, pół minuty bez tematu, Moździerz!
Yo. Ta, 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 ta. Yo, yo, yo. Kiedy wpadam, jadę sobie to spuścisz się z woźnym, ale ty ciągnąłeś ten mop. Kurwa mać, yo. Wiadomo, kto dostawał, kto yo, dokładnie.
A tylko pista go może
Kiedy wpadam, to lecę zajebiście. Jeszcze raz, dokładnie jadę lepiej. Co tydzień coś podgrzewanego. Kurwa, yo, jadę nie Warszawa. Kiedy wpadam, on się ciebie tutaj napierdala. Dokładnie tak sprawdzaj, jadę nieźle, składasz meble, kurwa, jakbyś się tasował na Omegle. Dziwnie, yo, jadę sobie ziomik, idź do kąta, bo ci się tu przyda kątownik. Jeszcze raz, dokładnie, jadę sobie chwila. Jestem katolikiem, mów mi krzyża.
Yo, yo, yo. Yo, yo, dobra kurwa, nie wiem, czy to mordo kmini z punchem, to nie krzyża, potem idiota jest ministrantem. Walczę chyba z pierdolonym mini Mike'iem, albo nie wiem, walczę z jakimś kurwa mini downem. Yo, mówisz, że to ode mnie opcja odgrzewana? Tak z profilu patrząc, jesteś podobny do Milana, yo. Kawał chama, napierdalana opcja. Wbija osy kurwa i konkretna riposta. Dobra, kiedy wchodzę, no to powiem ci coś szczero. Dzisiaj tu wygrywam chyba kurwa 9-0. 9-0 kurwa przegrywa ta ściera. Dostałem kurwa potrójnego walkowera. No yo, dokładnie tak, jadę hamem. Oset napierdala tutaj kurwa 9 bramek. Yo, ziombel, to jest kurwa proste. Zajebisty beat, mordeczko, miałeś problem.
Podobało się! Bra! Co na to jury? Lewa ręka, a raczej wasza prawa Moździerz, lewa Oset. Raz, dwa, trzy. Dominacja genetyczna. Ale się Moździerz postawił. Zróbcie hałas dla Moździerza, co? A się postawił. Dobra, sekundka. Okej, ja w takim razie zapraszam Kłesza i Grubego Zetku na scenę. Na scenę, tak jest. Jest Gruby Zetku, jest Kłesz. Tak, tak, już podaj. Podajcie. Okej. Jest, jest tutaj.
Okej. Papier, kamień na raz, trzy. Raz, dwa, trzy. Zacznie gruby ZQ, a jego temat to... Sekunda, sekunda. Jego temat to Pieskie życie.
Okej. Jo, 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 jo. Jo, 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 hej, pieskie życie, opowiem o tym słowie. No to dzisiaj coś o życiu w Rogowie, yo. I powiem wam to w słowie, mało wiem, ale Queszu się dobrze wypowie, yo. I kurwa, jadę takie czuby, on nie tylko do szkoły, wracał do budy, yo. Jadę, to jest sztuka, stary pies, matka suka, yo. Sobie rozpierdalam pieskie życie, oni robią dla mnie hałas, yo. I kurwa, ciebie to nie dotyczy, jesteś moim pieskiem, co chodzi za mną na smyczy, ale kurwa, jadę sobie ziomek, nie pozbieram po tobie kloca, co nie, no bo właśnie z tego mała beczka, robię z twojej bluzy sobie woreczka.
5. Przejście. Quest, twój temat to luźna guma.
Luźna guma, dobra. Ej. Raz, może najpierw odpowiemy. Yo, ty jesteś jak suka, lecę w pizdu, bo wchodzi w ciebie kurwa sześciu recydywistów. Yo, i lecę teraz ziomek, kurwa co ty jesteś teraz tutaj skuty ziomek, luźna guma, yo, lecę sobie pedale, luźna guma gruby, to już wiemy jak powstałeś. Yo, teraz kurwa jadę ziomuś, żeby takie wielkie zrobić, używali spadochronu, kurwa yo. Jadę łajzo, przegrywasz z Queshem i przegrywasz z grawitacją.
5.
Kurwa ej, napierdalam zioma tak spasiony, że zacznę wokół niego orbitować.
Przejście. Bez tematu pół minuty zmiana bitu. Lecimy! EUDZ jesteście? Okej.
Jo, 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 ej, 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 ej. Takie grube przez spadochron jadę sobie asa. To co, twój stary zakładał kutasa na kutasa, yo? I sobie cisnę teraz ziomy, to by było wytłumaczenie, czemu jesteś taki chujowy, yo. Taki chujowy i taki niedorobiony. Jak sobie wpadam, to cisnę takie ziomy, właśnie tak. Teraz rozpierdalam z bitem. Twój stary nie wiedział, że się na kutasa zakłada cipę, <laughs> yo. I kurwa, jadę tu kochany, gdyby to wiedział, to byś nie był adoptowany, yo. I kurwa, lecę sobie w słowie, to jedyna opcja na syna wrogowie, yo.
5. 6.
Ja pierdolę. Ej, nie zakładał, yo, lecę ziombel. Ja zakładam, żeby sobie kurwa zabrać prawa wyborcze. Jesteś kurwa za polityką? Na kogo głosujesz? Jesteś za polędwicą?
Kurwa, ty jebany spaślaku. Chodzę teraz, kurwa, ty łaku. Nie wiem, kurwa, nie wiem, co ci tu nawinąć właśnie. Coś tam, kurwa, stary było, jak powstałeś, nie wiem. Yo, co mam ci powiedzieć, Pało, jak ty powstałeś? Słoń w zosie spuścił w twoją starą. Yo, yo, jadę sprawdza, ja zamiast do szkoły jeździłeś do McDonalda, yo.
5. Oho. Śmiesznie było, nie? No tak. Piękny teatr. Ale co na to jury? Prawa ręka gruby Zetku, lewa ręka Quash. Raz, dwa, trzy. 6, 7 dla Quesha i 1 dla grubego Zetku. Okej, już sobie zapisuję. A na scenę zapraszam Ksywę i Rafiego. Ksywa i Rafi. I Rafi.
Tak się robi. Tylko tak głowy. Możecie sobie opisać ekran.
Okej. Papier, kamień na trzy. Raz, dwa, trzy. Zacznie Rafi w temacie.
Yo, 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 yo.
Yo, yo, tak jest. Temat sałata lodowa.
Yo.
Pół minuty.
Dobra, dobra, dobra. Yo. To nie jest sałata, jadę tutaj ośle, z jego matką miałem owocny związek, no i to jest proste, jadę tutaj hip-hop w Koloseum, kurwo, jadłeś sałatkę rzymską, no i to jest proste, ja pierdolę tu na traku, jesteś jak sałatka do mego obiadu, no i to jest proste, ja pierdolę tu do bitu, a teraz mamy śniadanie mistrzów, no i to jest proste, weź to od Milwaukee, zjadłem ksywę, zostawiłem ziemniaczki, no i to jest proste, jadę z gejem, pojechał na wakacje i Pireneje. No i to jest proste, ja pierdolę, kurwa, kiedy sobie wchodzę, no to mam cię tu za głupka. Ja
Przejście.